W dzisiejszym odcinku pomyślałem, że po raz kolejny wejdziemy sobie na App Store'a, wejdziemy sobie w Brawl Stars, no i klikniemy w oceny. I będziemy czytać same najgorsze opinie, jednogwiazdkowe oceny graczy, gdzie po prostu narzekają oni na Brawl Stars, wyzywają naszą gierkę i tak dalej. Niektóre z tych komentarzy są tak śmieszne, zresztą jak oglądaliście wcześniejszy odcinek z tej serii, to na pewno wiecie, no bo spodobał wam się ten filmik, więc lecimy z kolejnym odcinkiem i dzisiaj przygotowałem ponad 20 najgorszych ocen, które pisali normalnie ludzie i większość z nich jest naprawdę mega śmiesznych. A jeśli pod tym odcineczkiem dacie radę dobić 2000 łapek w górę, no to za jakiś czas nagram znowu kolejny odcinek z tej serii i przygotuję i znajdę kolejne jakieś dziwne opinie, które ludzie pisali. Tutaj wyświetlam szybko 10 losowych subskrybentów mojego kanału, jak też chcesz być pokazany w kolejnym odcinku, wystarczy, byś mnie subskrybował, więc mega polecam. No i co, bez zbędnego przedłużania biorę swój telefon, bo tutaj mam wszystkie te opinie, no, zapisane i ich screeny będę wam wyświetlał na ekranie. Na początek ziomek napisał: nie polecam tej gry, a bardziej jakaś chyba dziewczyna. Mój chłopak jest od niej uzależniony i jak gram w Minecrafta, to zamiast emeraldy mówi gemy. <laughs> Okej, no spoko, chłop się uzależnił od Brawl Stars, ale to taka na razie luźna ocenka, ta jedna gwiazdka tutaj myślę, że się nie należy. No ale dobra, lecimy dalej. Druga opinia, nie polecam, to jest tytuł. Moja dziewczyna też uwielbiała postać z tej gry, Colette, czy jakoś tak. No i aż chciała się do niej upodobnić i wywaliła kozła w ścianę. Ściana jest cała, ale ona niestety zmiażdżyła sobie płat czołowy, nie polecam. Okej, dobra, czyli ona zrobiła chyba ulta w prawdziwym życiu w ścianę. Współczujemy w takim razie twojej dziewczynie. No ale przejdźmy sobie do kolejnego. Następnie ktoś napisał, że to jest żałosne. Gram se w rankedy i nagle mnie woła mama, żebym <laughs> śmieci wyrzucił. Dlatego to robię, a potem patrzę, jestem w rankedach zawieszony na prawie 3 godziny. Błagam, naprawcie to, to wystawię wyższą ocenę. Chłop wyszedł z meczu rankedowego i się dziwi, że <laughs> tutaj też chyba takie trochę niezasłużone te gwiazdki, taka niska ocena dla Brawl Stars. No ale w sumie jak wynosił śmieci, to powinniśmy go zrozumieć i Brawl Stars powinno zatrzymać gameplay, no i dać mu wynieść te śmieci, dopiero później kontynuować. Dobra, mniejsza o to, lecimy do kolejnego. Tytuł: Toksyczni gracze i hakerzy. Oj, tu może być ciekawie. W tej grze występują sami hakerzy i Mandy, która ciągle pokazuje klauna. <laughs> Weźcie ich wszystkich pobanujcie, bo to wkurzające. Ej, ziomkowi chyba chodziło o tą emotkę klauna, że gra z jakąś Mandy i ciągle ona pokazuje klauna. To bardziej by pasowało do Edgara, bo Edgar albo Kit, jak ktoś gra Kitem, to zawsze zabiją i pokazują potem emotkę klauna. To jest giga akurat wkurzające. No ale no co mogę powiedzieć? Czy hakerzy sami grają? Myślę, że nie. Jest na pewno kilku hakerów, ale nie pod względem gry, tylko bardziej swoich kont. Dobra, mniejsza o to. Przechodzimy dalej, bo dzisiaj jest dużo jeszcze takich ocenek. Oglądajcie do końca, najciekawsze i najśmieszniejsze przed nami. Nie możecie tego przegapić. Następnie lecimy i co? Pozdrawiam tych, którzy nie grają w te gówno. <laughs> Tak ktoś napisał pod oceną z Brawl Stars. Pozdrawiam tych, którzy nie grają w tą grę. Jeszcze wyzwał tu nasze Brawl Stars od gówna. Może mu się pomyliło z kupą Spike'iem po prostu, nie wiem, widzowie. No nieładnie tak wyzywać nasze Brawl Stars. Dobra, lecimy dalej. Następnie ziomeczek napisał: nie można grać. Jakiś Edgar na mnie skacze, a ten głupi Kit tak samo. Próbowałem wbić 20 level karnetu, lecz ta głupia małpa <laughs> Miko na mnie skacze i teraz ten frag kampi w krzaku.
Z gadżetem i gra mnóstwo toksycznych graczy i milion smutnych buziek. No szkoda ziomka, ale w sumie trochę tutaj zrelował, że tak powiem. Rzeczywiście to coś w tym jest, nie? Że Edgar, Kit i Miko to są tak wkurzające postacie. No i teraz w sumie Frank też no, jest mega mocny, więc nie ma co się dziwić, że każdy go bierze i też mocno może wkurzać. <laughs> Co tu pisze? Pogracie tydzień, zrozumiecie? Gra dla dzieci bez życia. Okej, tutaj jakiś mocny hejt wleciał. Ej, ja gram już parę dobrych lat i dla mnie Brawl Stars jest fajny, więc czemu ten chłop mi tu obraża Brawl Stars? Nie mogę wygrać rundy ani nawet boty? <laughs> Nawet na boty? Toksyczni gracze, nie da się grać. <laughs> Ziomek tutaj dał jedną gwiazdkę, bo nie może wygrać nawet gierki na boty. No ja też taki mam czasem problem, też sobie nie radzę nieraz z botami. Ale to chyba w sumie bardziej zależy od skilla, a nie od gry, bo co ma gra do tego, że ktoś przegrywa w gierce z botami, no. Lecimy dalej, proszę państwa. Tutaj ziomeczek napisał, mój brat wywalił telefon do kibla przez tą durną grę. Let's go, szkoda tylko telefonu, nie? Telefon popłynął w kiblu, chyba już się nie udało go odzyskać, a to wszystko przez Brawl Stars. W ogóle sorry, jak słyszycie w tle jakieś wiercenia, ale mam remonty w domu. Ale wracając do rzeczy, tamten chłop chyba musiał złapać mocnego rage'a, że wyrzucił swój własny telefon do kibla. <laughs> Stary grał Ems, a później na drugi dzień mu się coś odwiedziało i kupił gaz pieprzowy i zaczął psikać każdego członka rodziny. Usuńcie to. O kurde. No to tutaj ojciec Sepcia zaszalał. Naprawdę. Gazem pieprzowym swoją własną rodzinę, nieładnie, nie pochwalamy takiego zachowania. Rozumiem, że wczuł się w Ems, może to jest jego ulubiona zadymiarka, no ale mógł wziąć jakiś spray z farbą czy coś, a nie kurde taki mocny. Mój brat zaczął szczekać, gdy dostał Rafsa, a potem próbował wytworzyć jakiegoś stworka ze śliny. Okej, tutaj widzimy akurat fana Rafsa. Brawl Stars chyba wbiło trochę za mocno i wyobraźcie sobie jakiegoś chłopa, co trafia Rafsa, gra se nim i nagle zaczyna szczekać. To też musi być śmieszne. Dobra, następnie mój brat, to wszystko jest z bratem, kurde, o co chodzi? Cały czas to o bracie ktoś pisze. Mój brat dostał kruka i skoczył na mnie mówiąc kra kra. Mam przez niego złamaną rękę, później skoczył na mamę moją i jesteśmy w szpitalu, a brat w psychiatryku, mój tata uciekł ledwo. PS, mój tata nie wrócił. <laughs> Biedny Zezo, no widzicie, znowu Brawl Stars zrujnowało całą rodzinę komuś, nie? A tym razem przez kruka, więc tutaj kruk jest głównym winowajcą. Boże, jakie remonty, przepraszam ziomki. Oho, mama Bogdana napisała. Dzień dobry, mój synek ma 7 lat i poszedł niedawno do pierwszej klasy. Wszystko na początku było dobrze, aż do czasu pobrania tej dziwnej aplikacji. Mój Bogdan zaczął coraz rzadziej się do mnie odzywać i zaczął zapuszczać brodę. Pomalował włosy na siwo, wszystko u niego się zmieniło. Kiedy wyszedł w tamtym tygodniu do szkoły, wyglądał niczym Dynamike z tej oto gry. Okazało się, że wtedy syn rozwalił szkołę dynamitem. Mam sprawę w sądzie rodzinnym za 4 dni. No widzicie, biedny, młody, 7-letni chłopak, który nagle zamienił się w dziadka Dynamike'a. Mówiłem wam już parę dobrych lat temu w mojej piosence, że Dynamike, Dynamike samo zło, a wy mi nie wierzyliście. To widzicie, co teraz z biednym 7-letnim Bogdanem zrobił ten Dynamike, nie?
Ajajaj. Ta gra to takie gówno, <laughs> nie polecam, bo dostaniecie depresji. No tu też mocno ziomek wjechał, nie ukrywam, co mogę tu skomentować <laughs> więcej, no. Pod koniec karnetu był legendarny Star Drop, chciałem dostać Chestera, a dostałem skina do Brocka. <laughs> Okropna gra, nie polecam, tylko nerwy i popsucie telefonu, Brawl Stars, zrób coś z tym. Biedny ziomek, no chciał trafić, kurde, w legendarnym Star Dropie Chestera, legendarną postać, a miał takiego pecha największego, że dostał skina. Jak tak można? Skin w legendarnym Star Dropie, przecież to się idzie załamać, widzowie, nie? Ja jakbym trafił skina i to jeszcze do Brocka w legendarnym Star Dropie, to załamany byłbym. Odinstalowałbym tą grę od razu, więc tutaj nie dziwię się ziomkowi. Mój brat przez tą grę skacze z piętrowego łóżka i drze się El Primo, nie polecam. Bywa i tak, ja też nieraz El Primo robiłem, co prawda nie z piętrowego łóżka, ale no były tam skoki na wyrko, El Primo było robione, więc nie dziwię mu się, nie dziwię mu się. El Primo się fajnie robi, więc może po prostu for fun sobie to robi. Kur, usuńcie, że można dostać monety z Lege Star Dropa, już megaboxy były lepsze, bo można było dostać Star Power lub gadżet, to nawet lepsze od monet, nie polecam, jak ktoś się bardzo denerwuje. Co? Ale przecież w megaboxach też się po pierwsze dało trafić monety, po drugie w legendarnych Star Dropach przecież też można trafić i Star Power i gadżety, więc o czym ten ziomeczek mówi, no. Nie wiem, co on chciał, żeby to identycznie wyglądało jak skrzynki. Rozumiem, że monety są wkurzające nieraz, jak otwieracie sobie legendarnego Star Dropa, myślicie, że tam jest coś fajnego, a dostajecie 1000 monet, ale no wiecie, jakby za każdym razem się coś dobrego trafiało, to też by to było trochę takie za łatwe, nie? Widziałem, jak jakiś gościu w szkole popsuł telefon i łóżko, bo miał minus 12 na kolcie. Naprawdę, psujecie psychikę dzieci, bo nie umiecie zrobić normalnej gry. Już bardziej chcę zjeść truciznę niż patrzeć, co wy robi. O kurde, grubo wleciał. Ej, to takie agresywne tutaj słowa. Współczuję minus 12 na kolcie, na pewno to musi być ciężka sytuacja. Ja pamiętam, jak ostatnio miałem minus 10 na Rico, jak zagrałem, jak Edgar mnie rozwalił. Oj, był rage mały, nie ukrywam, ale no jednak, no co, no za przegraną się traci pucharki i myślę, że ma to sens, że na wyższych pucharkach traci się tych pucharków więcej. Nie da się grać, bo jakieś Edgarki na mnie skaczą i małpiszony mnie zabijają, najbardziej wkurzająca gra. Jeżeli chcielibyście mieć nierozwalony telefon, nie instalujcie tej gry. I takich komentarzy było mnóstwo. Każdy narzeka albo na Edgara, albo na Kita, albo na Miko. I nie chciałem wam już brać tych wszystkich, bo naprawdę było tego mnóstwo. Ale to ile razy ludzie wyzywali te postacie, no coś chyba musi być na rzeczy, bo rzeczywiście nie jest to tak, że to jest pojedyncze wiadomości, tylko to się tyle razy powtarza, że serio to jest hit. Mój brat, gdy zainstalował aplikację i trafił jakiegoś Mortisa, to wyskoczył i zaczął bić dzieci łopatą. Jezu święty, weź ogarnij tego swojego brata, żeby nie atakował tam innych. Gratulujemy trafienia Mortisa, ale nie musi się w niego zamieniać i tym bardziej atakować biedne dzieci łopatą. Kurde, skąd on w ogóle łopatę wyczasnął? Gra mi się nie podoba, ale gram. To jest mój ulubiony komentarz chyba dzisiaj. Wy też napiszcie, który według was jest najmocniejszy z komentarzy. Gra mi się nie podoba, ale gram. I jedną gwiazdkę. Lecimy dalej. Liga Pucharów napisała: pozwę was. <laughs> <laughs> Biedne Brawl Stars teraz będzie miało problemy, bo tutaj ktoś postanowił ich pozwać. No w sumie ja też, jak zaraz otworzę, kurde, widzowie Star Dropa i nie będzie to legendarny Star Drop, to chyba pozywamy Brawl Stars, co? Ostatnio byłam u kuzynów i akurat weszłam do ich pokoju, żeby się z nimi przywitać, ale jeden zaczął próbować się zaatakować, mówiąc, że jest Piper z doładowaniem, <laughs> ale na szczęście zdążyłam się odsunąć i nic mi nie było, ale potem zaczęli pomiędzy sobą. Nagle jeden zaczął mówić, że jest Rico i zaczął strzelać w drugiego z nerfa, ale tamten się nie dał i naskoczył na niego z szalikiem, trąc papę, że jest Edgarem i zaczął go dusić? O Boże, dzisiaj obydwoje są poszkodowani, bo na sam koniec dali sobie po mocnym kopniaku. Mają szlaban na telefon przez 2 tygodnie. Ej, to mi wygląda, jakby to była prawdziwa sytuacja. Jak większość z tych rzeczy mi się wydaje, że ludzie wymyślają, co tutaj piszą, ale to wygląda mi, jakby serio mogło się wydarzyć i bym się nie zdziwił, gdyby serio taka sytuacja była. Tym bardziej, że chłop wziął nerfa jeszcze, nie? No to wiecie, to są takie pistolety ze strzałkami. Mocne. I w sumie to tyle opinii na dzisiaj. Mam nadzieję, że wam się podobało. Napiszcie w komentarzu, która była najmocniejsza. Ja mam tam jakieś wiercenie, więc czas skończyć ten odcineczek. Dzięki jeszcze raz, że byliście. Piąteczka!